Uważa pani, że jeżeli w Polsce przywrócona by została obowiązkowa służba wojskowa, to czy ona również powinna dotyczyć kobiet, czy kobiety powinny być wyłączone z tego obowiązku?
Myślę, że tak, jak najbardziej. Jest wiele kobiet, które odnalazłyby się w wojsku, więc myślę, że tak, że nie możemy zabierać im tej szansy.
Będzie drugi Izrael. <laughs> To znaczy kobiety, jeżeli są chętne, obowiązkowo nie.
Kobiety nie, kobiety to rodzą dzieci, ani tam do wojska.
Powiem szczerze, jestem ogólnie bardzo przeciwny zasadniczej służbie wojskowej, więc im mniej osób, tym lepiej według mnie.
Myślę, że trzeba by zobaczyć, jak to w innych krajach wygląda, wie pan, i brać przykład z takich krajów, które mają większe doświadczenie.
Uważam, że w takim wypadku powinna obejmować także kobiety. Wydaje mi się, że skoro żyjemy w takich czasach, gdzie walczymy o tę równość, no to niech będzie w każdym polu.
Znaczy ogólnie to trzeba było zostawić raczej wolność dla ludzi, nie? Żeby sami mogli się zdecydować tak czy nie.
Jeżeli będzie przywrócona, to oczywiście kobiety też.
Nie. Powinna być dobrowolna dla kobiet. Powinni mieć wybór, czy chcą iść, czy nie.
Ktoś musi pilnować jeszcze całego zaplecza, więc no nie sądzę.
Myślę, że kobiety też. No, ale bardziej chyba mężczyźni.
Myślę, że nie.
Raczej kobiety nie.
Ale mężczyzn tak. Uważam, że to niektórym dobrze by zrobiło.
Kobiety nie nadają się za bardzo do wojska, tak uważam.
Okej, czyli uważają państwo, że ogólnie rzecz biorąc powinna zostać przywrócona zasadnicza służba wojskowa, ale nie dla kobiet.
Dokładnie, tak.
Kobiety też mogły być wzięte i mieć po prostu zadania jakieś bardziej przystosowane do ich możliwości, tak? Nie takie bojowe typu właśnie czynny udział w walce czy coś, tylko jakaś bardziej pomoc, pomaganie i tak dalej.
No to zależy w sumie, właśnie jak kolega powiedział, to zależy od tego, od przystosowań, od tego, czy ktoś nie ma jakichś chorób, czy coś w tym stylu, jaki ma z samorozwojem, jak jest przystosowany do tego.
Oczywiście, że tak.
Mają za dużo obowiązków i tak.
Nie, raczej kobiety nie.
Raczej nie.
Nie.
Myślę, że kobiety nie.
Tylko mężczyźni.
To tylko sprawa mężczyzn, bo oni no i na to chłopaki, żeby wojować.
Znaczy, no nie wiem, jak się czują na siłach, żeby iść do woja. Teraz raczej wojo to chyba nie jest jakieś tam <clears throat> jak kiedyś, tak, parę lat temu. Jak się czują na siłach, niech idą, jak nie, to nie. Znaczy, może powiem tak, 50 na 50. Nie widzę ogólnie kobiet, ale takie osoby, które mocno stąpają po ziemi, no to tak. Coś takiego może być. Niech zobaczą, jak to jest w wojsku.
Zależy, jakie obowiązki w tym wojsku właśnie miałyby wykonywać kobiety. Generalnie, na przykład jeśli by to chodziło jak na przykład jakiś sanitariat, w sensie sanitariuszka, czy kobieta, która by mogła na przykład zajmować się opatrywaniem ran podczas jakiejś bitwy czy coś takiego, no to według mnie to byłoby w porządku. Kobiety mają trochę delikatniejszą rękę do takich spraw i tak dalej. Ale jeśli kobiety by chciały i byłyby w stanie, no to mogłyby nawet pójść na front i no, z bronią walczyć. Ja jako kobieta, która trenuje i siłownia, no to nawet bym mogła, aczkolwiek na razie nie ma takiej potrzeby, więc Ale ogółem chyba tak, no mogłoby to być równouprawnienie w jedną i w drugą stronę. Generalnie jakieś takie role, które by były delikatniejsze dla kobiet, które nie wymagałyby aż takiego dużego wysiłku fizycznego i także psychicznego, bo często kobiety trochę też tą psychikę mają słabszą.
Tak, tak. I ja myślę, że w ogóle to jest coś, co jest bardzo dobre dla młodzieży, żeby przeszli przez taką właśnie służbę, przez nauczenie się i odpowiedzialności, i troszeczkę twardości, bo teraz młodzież się zrobiła strasznie, do młodego mówię, rozleniwiona, taka wszystko im wolno. Więc myślę, i to samo się dotyczy i chłopców, i dziewcząt. Kiedyś może to było inaczej, ale teraz wszyscy chcemy równości.
Raczej powinna być, moim zdaniem, no. I dla kobiet też.
Dla kobiet tak samo.
No pewnie, że tak, no. No co, mają się nudzić dziewczyny, niech w wojsku potrenują troszkę. Ja 24 miesiące służyłem, proszę pana, w wojsku. I to czasy były kiedyś, no. To jest szkoła życia, jednym słowem, no. Inna młodzież teraz jest, no. Nie ma gdzieś się wyżyć, to kurna niech do wojska idzie, no. Tam się wyżyje, na poligon, kurna, tego, taktyka, kurka, to będzie ten, no. Coś będzie inna sprawa, no.
Większość społeczeństwa odpowie oczywiście, że kobieta jest po to, aby zajmować się domem i wychowywać dziecko, natomiast mężczyźni jak najbardziej powinni powrócić do tego zwyczaju i tradycji służby wojskowej, tak mi się wydaje, ale dziwne to jest, zaskoczył mnie pan i bym musiała naprawdę to przemyśleć, co by miały kobiety robić w tym wojsku, chociaż z drugiej strony, jak niby teraz walczą o te prawa, równouprawnienie i tak dalej, chciałyby może być żołnierkami, czy tam służyć na rzecz naszego wspaniałego kraju i państwa. Jeżeli bym się tym interesowała, to jak najbardziej mogłabym służyć.
Jako Grupa Iberion prowadzimy zbiórkę na kamizelki kuloodporne dla ukraińskich żołnierzy. Zachęcamy do wsparcia. Link znajdą Państwo w opisie. Jako